Czy wiesz, że istnieje metoda uprawy ziemniaków, która mieści się w każdym mieszkaniu? Metoda tak prosta, że każdy może ją wykonać za pomocą zwykłej torby z supermarketu. Metoda, która zamienia kiełkujące ziemniaki z twojej spiżarni w kilogramy jedzenia. Przemysł spożywczy zna ten sekret od dziesięcioleci i nigdy ci nie powiedział z jednego powodu. Gdybyś wiedział, jak to zrobić w domu, nigdy więcej nie musiałbyś kupować ziemniaków. A cena ziemniaków tylko rośnie. Na pewno zauważyłeś to podczas ostatnich zakupów. Dziś tutaj na Zielony Skarb zdradzę Ci kompletną metodę uprawy w workach. Metodę, którą nasi dziadkowie stosowali i która została wygodnie zapomniana przez nowoczesność. Nauczysz się zamieniać jednego ziemniaka w czteromiesięczne zbiory dla całej rodziny. A co najważniejsze, nie potrzebujesz ogrodu, nie potrzebujesz działki, nie potrzebujesz niczego. Potrzebujesz tylko worka, kąta ze słońcem i chęci, żeby przestać płacić za to systemowi. Jeśli właśnie trafiłeś na Zielony Skarb, witaj serdecznie na tym kanale. Tutaj przywracamy wiedzę, którą przemysł postanowił zakopać i ukryć przed tobą. Wiedzę, która uwalnia cię od zależności od supermarketu i wahań cen żywności. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, żeby nie przegapić żadnego sekretu z ogrodu. Teraz pozwól, że opowiem ci historię, która zmieni sposób, w jaki patrzysz na ziemniaka. Zanim supermarkety zdominowały dystrybucję żywności w naszym kraju całkowicie. Zanim wielkie sieci zaczęły decydować, ile zapłacisz za kilogram ziemniaków. Polskie rodziny uprawiały tę roślinę na każdym dostępnym kawałku ziemi wokół domu. W puszkach, w skrzynkach, w workach po węglu, w każdym pojemniku, który utrzymywał ziemię. Jeden kiełkujący ziemniak zamieniał się w jedzenie dla całej rodziny na tygodnie. Ta wiedza przechodziła z pokolenia na pokolenie jak święty skarb rodzinny. Ale potem przyszła urbanizacja, przyszły bloki mieszkalne, przyszły całodobowe sklepy. I nagle łatwiej było kupić niż sadzić, wygodniej płacić niż produkować własne jedzenie. Przemysł spożywczy pokochał tę zmianę, bo teraz jesteś od niego całkowicie zależny. Ale metoda nie umarła, została tylko zapomniana przez większość ludzi w miastach. A dziś nauczę cię dokładnie, jak robili to nasi dziadkowie, krok po kroku. Najpierw musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz o ziemniaku, którego kupujesz. Ten kiełek, który wyrasta, gdy zapomnisz o nim w spiżarni, to nie jest wada produktu. Ten kiełek to nasiono gotowe, żeby stać się produktywną rośliną w twoim domu. Przemysł nauczył cię wyrzucać kiełkujące ziemniaki, bo chce, żebyś kupował więcej. Ale prawda jest taka, że ten kiełek to złoto w rękach kogoś, kto wie, co z nim zrobić. Teraz zwróć uwagę na szczegół, o którym prawie nikt nie mówi.
A robi ogromną różnicę. Ziemniak w worku to tylko jedna z technik, które przemysł spożywczy wolałby ukryć przed tobą. Istnieje jeszcze siedem kompaktowych upraw, które mieszczą się w każdym kącie i produkują cały rok. Jeśli chcesz poznać wszystkie, przygotowałem przewodnik w pierwszym linku w opisie. Ale zostań ze mną, bo ten film ma jeszcze wiele cennych sekretów o ziemniakach. Sekret kiełka jest następujący. Potrzebujesz tylko jednego kiełka na kawałek ziemniaka. Jeśli ziemniak ma dwa lub trzy kiełki, rośliny będą konkurować o składniki odżywcze. Staną się słabe, splątane, a zbiory będą małe i rozczarowujące na końcu sezonu. Więc weź kiełkującego ziemniaka i pokrój na kawałki, każdy kawałek z jednym kiełkiem. Zamienisz jednego ziemniaka w trzy, cztery, pięć nasion gotowych do posadzenia. Resztę ziemniaka bez kiełków wykorzystasz w kuchni, nie ma żadnego marnotrawstwa. Ale spokojnie, nie sadź jeszcze teraz, bo jest kluczowy krok przed sadzeniem. Świeżo pokrojony ziemniak ma w środku dużo skrobi i dużo wody wciąż w sobie. Jeśli posadzisz go teraz, zgnije, zanim wypuści korzenie i stracisz wszystko. Sekret polega na tym, żeby suszyć te kawałki przez trzy do czterech dni przed sadzeniem. Połóż je w suchym miejscu, może być na słońcu, i czekaj, aż powierzchnia pociemnieje. Kiedy stracą nadmiar wilgoci, wtedy są gotowe do następnego kroku w procesie. Podczas gdy twoje nasiona schną, przygotujmy miejsce, gdzie będą rosnąć twoje ziemniaki. I tutaj metoda staje się naprawdę interesująca dla tych, którzy nie mają miejsca. Możesz użyć mocnego worka na śmieci albo dużej torby z supermarketu. Możesz użyć tych toreb na zakupy wielokrotnego użytku albo nawet starego dziurawego wiadra. Jedyny wymóg to dziurki na dole, żeby woda nie zbierała się i nie gniła korzeni. Ja wolę biodegradowalne worki, bo można obserwować ziemniaki rosnące przez boki, ale każdy pojemnik, który utrzymuje ziemię i odprowadza wodę, nadaje się doskonale. Teraz nadchodzi część, która oddziela tych, co zbierają dużo, od tych, co zbierają mało. Ziemia, której używasz, determinuje rozmiar ziemniaków, które zbierzesz za cztery miesiące. Uboga ziemia produkuje małe ziemniaki, bogata ziemia produkuje duże i zdrowe bulwy. Przepis, którego używam, jest prosty. Ziemia ogrodowa zmieszana z dojrzałym obornikiem. Dodaj humus z dżdżownic, żeby dać ten zastrzyk składników, które ziemniaki uwielbiają. I sekretny składnik, który mało kto zna, mąkę kostną zmieszaną z ziemią. Ale prawdziwy sekret, którego nauczyłem się od rolniczki ze wsi pod Krakowem.
To dodanie pokruszonych skorupek jaj do mieszanki i to nie mała ilość. Zbierz skorupki z sześciu jajek, umyj dobrze, wysusz i zmiażdż na gruby proszek. Wymieszaj to wszystko w ziemi i stworzysz idealne środowisko dla eksplozji wzrostu. Wapń ze skorupek jaj wzmacnia strukturę ziemniaka w naprawdę imponujący sposób. Teraz zaczyna się sadzenie i tu jest szczegół, który wielu ludzi robi źle nieświadomie. Nie napełniasz worka ziemią od razu do pełna, to błąd początkującego ogrodnika. Prawidłowa metoda działa w trzech etapach dodawania ziemi i wyjaśnię Ci dlaczego. Złóż worek do jednej trzeciej wysokości i włóż pierwszą warstwę odżywionej ziemi. Umieść swoje nasiona ziemniaka kiełkiem do góry, zawsze kiełkiem do góry, pamiętaj. Przykryj ziemią, ale zostaw czubek kiełka na wierzchu. Nigdy nie zakopuj całego kiełka. Podlewaj powoli, żeby nie przemieścić nasion bez zalewania, bo ziemniak nie lubi mokra. Teraz będziesz czekać, aż wydarzy się magia, podlewając codziennie bez przesady z wodą. Postaw worek w miejscu, które dostaje co najmniej cztery godziny bezpośredniego słońca. Ziemniak kocha słońce. Im więcej światła dostanie, tym silniej będzie rósł. W około trzydzieści dni zobaczysz liście rosnące piękne i zielone nad ziemią. Kiedy rośliny osiągną około piętnaście centymetrów wysokości, zaczyna się drugi etap. Rozwiń kolejną część worka i dodaj następną warstwę odżywionej ziemi na wierzch. Zostaw tylko czubki liści na zewnątrz i przykryj całą resztę łodygi ziemią. Ta zakopana łodyga stworzy nowe korzenie, a te korzenie zamienią się w więcej ziemniaków. Dlatego metoda działa etapami. Mnożysz produkcję z każdą kolejną warstwą ziemi. Kontynuuj podlewanie codziennie, zawsze bez zalewania. Ziemia ma być wilgotna, nie mokra. W kolejne dwa tygodnie rośliny znów urosną, silne i energiczne, szukając słońca. Wtedy powtarzasz proces, rozwijasz resztę worka i robisz trzecią i ostatnią warstwę. Przykrywasz łodygi ponownie, zostawiając tylko czubki liści na zewnątrz do oddychania. Każdy centymetr zakopanej łodygi to szansa na stworzenie więcej bulw pod ziemią. Tak jeden ziemniak zamienia się w kilogramy jedzenia w zaledwie cztery miesiące uprawy. Teraz nadchodzi najtrudniejsza część całego procesu – czekanie do zbiorów jesiennych. Ziemniak potrzebuje około czterech miesięcy od posadzenia do gotowości do zebrania, a poznasz, że nadszedł czas, kiedy liście zaczną żółknąć i usychać naturalnie. To nie choroba, to nie brak wody, to naturalny cykl rośliny dobiegający końca. Kiedy liście całkowicie uschną, przestań podlewać i czekaj jeszcze dwa tygodnie. Te ostatnie dwa tygodnie bez wody sprawiają, że skórka ziemniaka twardnieje i staje się odporna. Ziemniak zebrany za wcześnie ma cienką skórkę, która łatwo się uszkadza i szybko psuje.
Ziemniak zebrany w odpowiednim momencie ma twardą skórkę i wytrzymuje miesiące w piwnicy. Po dwóch tygodniach czekania nadchodzi najbardziej satysfakcjonujący moment całego procesu. Odwróć worek, rozsyp ziemię i znajdź swoje ziemniaki ukryte jak prawdziwe skarby. Uczucie zbierania jedzenia, które sam wyprodukowałeś, nie ma żadnej ceny na świecie. Ziemniaki wszystkich rozmiarów się pojawią, od malutkich po naprawdę ogromne bulwy. Małe możesz użyć jako nasiona na następny cykl i nigdy więcej nie kupować sadzeniaków. Duże idą prosto do twojej kuchni. Puree, frytki, zupa, gotowane, pieczone w piekarniku. Wszystko wyprodukowane przez ciebie bez pestycydów, bez konserwantów, bez płacenia supermarketowi. A najlepsze jest to, że możesz robić ten cykl cztery razy w roku, jeśli chcesz. Zawsze jakiś ziemniak kiełkuje gdzieś w twojej kuchni, czekając, żeby stać się rośliną. Pozwól, że dam ci kilka dodatkowych wskazówek, które jeszcze bardziej zwiększą twoją produkcję. Po pierwsze, różnicuj odmiany ziemniaków, które sadzisz, żeby mieć różne smaki. Ziemniaki jadalne, słodkie bataty, każdy ma swój czas wzrostu i swój unikalny smak. Po drugie, zachowaj część zbiorów, żeby użyć jako nasiona w następnym cyklu. W ten sposób stworzysz własną linię ziemniaków przystosowanych do twojego środowiska. Po trzecie, woda z kuchni, której używasz do mycia ryżu, to niesamowity naturalny nawóz. Zamiast wylewać do zlewu, wylej na ziemniaki i zobacz różnicę we wzroście roślin. Po czwarte, jeśli pojawi się jakiś szkodnik na liściach, spryskaj wodą z szarym mydłem. Rozwiązuje dziewięćdziesiąt procent problemów bez potrzeby żadnej chemii ani trucizn. Po piąte, kiedy zbierzesz, zostaw ziemniaki do suszenia w cieniu przez dwa dni przed schowaniem. To utwardza skórkę i znacznie wydłuża czas, jaki wytrzymają przechowywane bez psucia się. A jeśli chcesz nigdy więcej nie zależeć od supermarketu, żeby mieć świeże warzywa. Przewodnik z siedmioma uprawami w workach i donicach jest w pierwszym linku w opisie. Teraz chcę, żebyś zatrzymał się i pomyślał o tym, czego właśnie nauczyłeś się w tym filmie. Prosta metoda, która zamienia odpady w jedzenie, marnotrawstwo w obfitość na twoim stole. Metoda, którą twoi pradziadkowie znali i która prawie zaginęła w dwóch pokoleniach. Przemysł spożywczy zbudował system, w którym zależysz od niego, żeby jeść każdego dnia. Za każdym razem, gdy sadzisz własne jedzenie, robisz krok poza ten system kontroli. To nie chodzi o oszczędności, chociaż zaoszczędzisz dużo pieniędzy, robiąc to w domu. Chodzi o niezależność, o wiedzę, że potrafisz się wyżywić własnymi rękami. Chodzi o przywracanie wiedzy przodków, która prawie została wymazana przez nowoczesną wygodę. Nasi dziadkowie wiedzieli, że ziemia jest hojna dla tych, którzy mają cierpliwość uprawiać. Wiedzieli, że kiełkujące nasiono to nie śmieć, To początek obfitych zbiorów na stole. Ta wiedza należy do ciebie z prawa. Została ci skradziona przez pośpiech nowoczesnego życia. Dziś zaczynasz ją odzyskiwać. Jeden ziemniak na raz, jeden worek na raz, krok po kroku. Za cztery miesiące, kiedy zbierzesz swoje pierwsze zbiory domowych ziemniaków, przypomnisz sobie ten film i zrozumiesz, że zawsze byłeś w stanie to zrobić sam. Jedyne, czego brakowało, to ktoś, kto by ci pokazał jak. A teraz już wiesz wszystko. Jeśli ten film pomógł ci zobaczyć, co jest możliwe z workiem i ziemniakiem w domu, zostaw kciuka w górę, bo to pomaga Zielony Skarb dotrzeć do większej liczby osób. Osób, które tak jak ty szukały drogi, żeby mniej zależeć od systemu i supermarketów. Podziel się z tą osobą z rodziny, która ciągle narzeka na ceny żywności w sklepach. Pokaż jej, że istnieje wyjście i że to wyjście zawsze było w jej własnej spiżarni. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, i włącz dzwonek. Co tydzień nowy film przywracający wiedzę, którą przemysł chce, żebyś zapomniał. Dziękuję bardzo, że zostałeś ze mną do końca. To wiele znaczy dla tego kanału. Niech twój worek ziemniaków będzie obfity i niech twój stół nigdy nie zależy od marketu. Sadź z cierpliwością, uprawiaj z miłością i zbieraj z wdzięcznością dary ziemi. Wielki uścisk, niech Bóg cię błogosławi i do następnego filmu na Zielony Skarb.